Raciczki!
Ale ja mam dresy.
Raciczki! Siemano, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony reprezentacji Polski. Po meczu z Rumunią, wygranym przez naszą reprezentację cztery jeden, nasuwa się jedno pytanie. Czemu Walduś Fornalik zapomniał o Łukaszu Teodorczyku z powołaniem na Irlandię?
Bo gra w Polonii.
Zdecydowanie myślę, że dlatego jest za biedny na reprezentację. A więc wywiad z Łukaszem Teodorczykiem.
Witam wszystkich w kolejnym wywiadzie dla B K Sport. Tym razem specjalnie dla nas. Jak on się nazywa?
Teodorczyk.
Te, Teodorczyk. No, dla nas wywiad. Dobra. Co Polonii napało? Dziwisz się, że cię nie powołał? Ten za mecz z Rumunami?
To, to, to tak.
Nie jąkaj się, bo ci w mordę wyjadę.
A.
No. Zamknij pysk, kurde! Zamknij pysk! Zamknij pysk, mówię! No to dziękujemy za obszerny wywiad. Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Pozdrawiam trenera.
No. Siema.
Łukasz Teodorczyk strzelił dwie bramki i bardzo przysłużył się Polsce przy zwycięstwie z Rumunami. No trudno, troszkę teraz został poturbowany przez naszego kolegę, wysłannika. Możemy zastanawiać się tylko, dlaczego Polska z lepszymi rywalami gra tak słabo.
To, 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 to. Patrząc na to, że w Hiszpanii system przygotowawczy trwa od małego, a, a u nas w Polsce większość chłopaków zaczyna grać w piłkę w wieku piętnastu lat, kiedy zobaczą Ronaldo w telewizji.
Dokładnie, ile pieniędzy, ile samochodów, jak to się opłaca i już jest wtedy za późno. Niektórzy się fajnie rozwiną, wezmą ich do reprezentacji i tak jak Teodorczyk zostaną pobici. Teraz opinia dwóch ekspertów na temat systemu przygotowawczego w Polsce. Specjalnie dla B K Sport Mariusz Wach. Mariusz, dlaczego...
To mój pas!
Dobrze, yy, Mariusz...
Wygrałem! Z mamą!
Z kim go wygrałeś? Dała, dała ci forę czy nie?
Wygrałem! Dała mi co innego!
Mariusz, okej, dobrze, przejdźmy do pytania. E, Mariusz, e, dlaczego polska reprezentacja jest taka słaba?
Moim idolem jest Rocky Bilbo Baggins.
Mariusz.
Jak zwykle Mariusz, niesamowity. Teraz o rozwoju juniorów w Polsce doktor Cimkoma Tobam K.
À, khu vực cổ động viên bọn mày là uh, ỉa, quay ca máy quay rất không tốt. À, các bọn mày à, cứ thối bằng ỉa. À, các mày không có chim. À, và bây giờ à, ở Việt Nam trời rất đẹp, à, khoảng hai mươi lăm độ, mưa rất nhiều. À,
Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy.
Togo.
No cóż można by rzec więcej. Teraz w środę gramy mecz z Irlandią. Mamy nadzieję, że się uda. <laughs> No powiedz coś.
I na mecz z Irlandią został wreszcie powołany Artur Boruc.
Tak, Artur bardzo długo pomijany przez Franciszka Smudę. Franc się na niego po prostu obraził.
Tak, dokładnie, tak jak na Michała Żewłakowa. Naprawdę się cieszę, że dostał to powołanie i zasług- zasługuje na to. Więc, no to co można powiedzieć? To tyle. Dziękujemy za oglądanie.
Tak, to by było na tyle. Dobra, już!